Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, by was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Oj, ciężko jest się konfrontować z tą świadomością, że jesteśmy grzeszni. Ciężko jest się konfrontować z tą prawdą o nas, która wcale nie jest taka idealna, która w jakiś sposób jest wypaczona, którą byśmy chcieli uniknąć, wolelibyśmy jakoś tak to inaczej. Nie? My trochę siebie widzimy w krzywym zwierciadle. Nie? Ale prawda o nas? Jakże trudno jest nam dopuścić, jakże trudno jest nam przyznać. Nie? No jesteśmy słabi, jesteśmy grzeszni, nie wychodzi. Choćbyśmy nie wiadomo, jak bardzo się starali, jakbyśmy chcieli, no nie wychodzi, no nie idzie. Choćby nawet nie wiadomo, jak sobie obiecał, no to tu przez przypadek coś powiem za dużo, tutaj gdzieś kogoś nie usłyszę, gdzieś nie zareaguję w taki sposób, jak powinienem, a może czasami zareaguję za mocno. I choćbym bardzo się starał, to no nie idzie. No jakoś tak nam trudno. Kurczę Boże, nie mogłeś tego poukładać trochę inaczej. Jakby tak tego grzechu nie było. Jakby od samego początku w raju nie było tego drzewa poznania dobra i zła. Nie? No tyle było tam drzew. Gruszek, jabłek, jakichkolwiek innych, nie? No to musiało być jeszcze to jedno. Jakby ci ludzie tak, nie? Mogli tylko biegać sobie, nie? Szczęśliwi i tyle.
No widzicie, no musiało tam być. Znaczy, bo wiecie, miłość zakłada wolność. Żeby to zrozumieć, bo to bardzo tak brzmi wzniośle, nie? Tak bardzo wysoko, ale są tutaj małżeństwa. Więc oczywiście czujemy, że miłość nie jedno ma imię, miłość się zmienia, również w małżeństwie, tam jest duża dynamika zmiany tego uczucia, tego przeżywania swojej miłości, ale ogólnie przyjmijmy, chyba możemy, że w małżeństwie staramy się być razem i staramy się być dla siebie. Znaczy, wy staracie się, nie? Jeżeli więc w imię tego, żebyśmy byli razem dla siebie, zaczniemy nagle mówić ojej, bo wiesz, jak ty tak sobie wyjdziesz gdzieś nagle z domu, no to kto wie, możesz się zauroczyć gdzieś, nie? Nawet jak nie chcesz, bo możesz gdzieś pobłądzić. To w imię tej miłości, żebyśmy byli razem, nie? Zawsze długo i szczęśliwie, to ja ciebie zamknę w klatce, ja ciebie przykuję kajdankami, nie? Żebyś nie mógł wyjść. Ustalcie sobie, jak kto chce, nie? Jak to tam chcecie, nie? No to się robi trochę dziwne, nie? To już czujemy, że to nie ma nic wspólnego z miłością. Nie? No to nie, no właśnie miłość zakłada wolność, że jesteśmy ze sobą razem, pomimo tego, że jest trudno, pomimo niebezpieczeństwa, że może nie wyjść. I jakby ktoś wyskoczył z pomysłem przykuwania, nie, kajdankami do kaloryfera, nie? Nie, to nie jest miłość. Znaczy, bo wiecie, bo taki by był obraz, gdybyśmy my nie mieli wyboru. Bo taki byłby obraz, gdybyśmy my nie mieli możliwości zerwania tego nieszczęsnego owocu, bo taki byłby obraz, gdybyśmy my nie mogli uczynić niczego złego, tylko byśmy tacy biegali szczęśliwi jak na haju, nie? Z Bogiem. No to nie jest miłość. To by nie miało nic wspólnego z miłością. No, a nam jest to trudno przyjąć. Ja mam wielu ludzi, znajomych, którzy tak by woleli, żeby tak było. I może nieraz też my tak myślimy. I nawet kiedy myślimy o tym, że jakby w ogóle zła na świecie nie było, to jest trochę pokłosie takiego myślenia, że Boże, jakbyś tak wziął całą odpowiedzialność na siebie. Nam już nie zostawił żadnej wolnej woli. Oj, no dziwny to by był obraz świata. I na pewno nie można by tam było mówić o miłości. No więc przychodzi nam się konfrontować ze złem, przychodzi nam się konfrontować z grzechem, z naszymi słabościami. No i teraz różnie nam to wychodzi, różne są pomysły, prawda, nie? Słyszeliśmy o Albercie Chmielowskim, tak się chciał zaprzeć w sobie, że nie ugrzeszę ani razu, no i to no nie idzie, nie? To nie jest kierunek, widzimy. Zresztą nie tylko współcześni się z tym martwią i walczą, bo od początku w społecznościach ludzkich ten problem istniał. To co zrobić z grzechem? To co zrobić z tym poczuciem, że nie jesteśmy doskonali, idealni, że nawet jak się bardzo staram, to mi nie wychodzi?
No więc wymyślano, żeby trochę zagłuszyć te poczucie wyrzutów sumienia, że będziemy teraz składać ofiary, żeby to trochę przebłagać. Wiecie, jak komuś zrobi się krzywdę, no to czujemy, że jakieś zadośćuczynienie jest wskazane. No to tak starano się to przerzucić na relację z Panem Bogiem, nie? No i teraz, czym Panu Bogu odpłacić, nie? No to zaczęli składać na ołtarzach, na ofiarach zboże, zaczęli składać kozy, owce, baranki. Jakoś tak człowiek ma tendencję, żeby to chyba trzeba więcej, nie? No to krowy, bydło, nie? Woły, to już jest naprawdę grubo się robi tutaj, nie? Ale cały czas mają takie poczucie, że to chyba nie wystarczy, to chyba tak nie działa. Ja wiem, że były kultury, nie? Gdzie sprzedawano tam, nie wiem, żonę za krowy czy coś tam, nie? Ale <laughs> to jest zły kierunek zdecydowanie. Wartość człowieka jest bezcenna. I nigdy nie wiadomo, ile by się starać i ile tych zwierząt spalić na ołtarzach na przebłaganie. To nie działa. To tego nie przeskoczysz. No nie dasz rady. Dlatego przychodzi Jezus i mówi, patrzcie, ja będę tą jedyną ofiarą. Ja będę tą ofiarą, która za wszystkie wasze grzechy, za wszystko to, co nie wychodzi. Popatrzcie, to jest taka miłość. Ja oddaję życie za was. To jest taka miłość. To jest cena. Cena życia Boga za ciebie. Patrz, jak jesteś cenny. Patrz, jaka jest tobie niesamowita wartość. Pomimo tego grzechu. I z tym grzechem. Taka jest twoja wartość. Ale nam to trudno przyjąć, ale nam to trudno gdzieś tak ogarnąć, trudno nam się z tym pogodzić, więc kombinowano na różne sposoby. Jakby tutaj to zamienić? Więc okej, czujemy, że te ofiary nie idą, no to tak jak wspomniany wczoraj Albert, były takie tendencje ludzi, którzy starali wyprzeć ze świadomości to, że są grzeszni. Wiecie, żeby okłamać samego siebie, to trzeba bardzo mocno okłamać innych. Nie? To trzeba bardzo mocno przekonać wszystkich innych dookoła, to może ja w końcu sam siebie przekonam, nie? Do tego, co głoszę. Jak będę tak to powtarzał i powtarzał. I była taka grupa w historii Izraela. Nazywali się faryzeusze. Popatrzcie dzisiaj w Ewangelii, jak można naprawdę grać, jak można udawać, jak można starać się przekonać wszystkich i siebie. Nie?
Izrael ma trzy takie ścieżki, które zbliżają go do Boga i do drugiego człowieka. To jest post, modlitwa i jałmużna. I myśmy to przyjęli, to jest jak najbardziej aktualne. Tylko wiecie, to jest ciekawe, nie bądźcie jak obłudnicy, nie bądźcie jak hipokryci. Hipokrytos to znaczyło aktor. Nie bądźcie aktorami. Nie grajcie, nie udawajcie, nie? Ale to my jesteśmy super. Nie, to nie tędy droga. To żaden kierunek. No bo jak to można, popatrzcie, jak to może popsuć nam naprawdę fajne kierunki, wektory, które nas prowadzą do Boga. Modlitwa. Modlitwa, no to jest przecież poświęcenie mojego czasu, sił, energii Panu Bogu. Jest taki moment, że coś odstawiam, gdzieś się zamykam i jestem sam na sam z Bogiem. Jestem tylko dla Niego. No ale pobożny Żyd miał się modlić kilka razy dziennie. I można było tak ogarnąć, że akurat ten czas modlitwy zastanie mnie na ruchliwej ulicy, nie? Oj. A najlepiej na skrzyżowaniu ulic. Wiecie dlaczego na skrzyżowaniu, na rogu ulicy? Bo na skrzyżowaniu widać z dwóch ulic jednocześnie. To bardzo mocno poszerza mi widownię, nie? Ja tak mogę teraz... <gasps> Patrzcie, jaki jestem pobożny. O, jak ja się teraz... Żeby wszyscy widzieli, nie? Bo ja muszę siebie przekonać, <laughs> jaki ja jestem pobożny. Jak wszyscy będą widzieć dookoła, nie? Możesz grać relacje z Bogiem. Możesz grać, udawać, nie? To zupełnie nie ten kierunek. Nie. Post. Post to jest taka trudna przestrzeń, w której ja sobie czegoś odmawiam. To, czego sobie odmawiam, będzie mnie prowadziło do jałmużny, ale ja też doświadczam swojej słabości. Ja podejrzewam, że nikt z nas nie lubi Środy Popielcowej albo Wielkiego Piątku, nie? Bo się czujemy trochę słabi, kogoś głowa boli. Jak ten post traktujemy poważnie, ojej, to doświadczamy słabości. No i właśnie po to doświadczam słabości, żeby mieć świadomość, przypomnieć sobie, że to Bóg jest mocny i że w końcu w tym życiu ja zawsze będę miał taki moment, że jakiejś przestrzeni nie przeskoczę, że ja tego nie ogarnę i zależy od Boga. No ale wiesz, możesz się też skoncentrować na sobie. No bo możesz zamiast właśnie patrzeć w tym kierunku doświadczenia, przypomnienia sobie o mojej słabości, to możesz sobie patrzeć, ale by mi teraz było dobrze zrzucić kilka kilo, nie? <laughs> No i to już nie ma za dużo wspólnego z postem. Pan Bóg na pierwszym miejscu to tak, to jest post. Drugi człowiek, tak, ale ja? Oj.
No i jałmużna. Nie, mogę komuś coś dać z tego, z czego sam zrezygnowałem. Mogę się tym podzielić. To mnie uwrażliwia na drugiego człowieka. Ale wiecie dobrze, że my też tak mamy. Nie wiem jak wy, ale jak dajecie komuś jakąś możliwość, jakąś pomoc, to tak się czujemy trochę lepiej, nie? To nas trochę buduje. Słuchajcie, ja miałem znajomą, która odkryła różne portale, które pomagają ludziom, gdzie można pomagać, nie? I jak ona to odkryła, ona wpadła w taką euforię, pół wypłaty przesiudała na to, nie? <laughs> Siedziała i po prostu, że jeszcze tej osobie mogę pomóc i tej, i tej, i tej. I bardzo trudnym dla niej doświadczeniem było, wiesz co, za każdym razem, jak tak klikałam, że tam, nie, przelej, pomóż, coś tam, nie? To czułam takie ciepełko w serduszku, tak, ale ja jestem dobra, nie? Ale ja jestem fajna. Wiecie, nie chodzi o to, że to jest złe, tylko to, że stracimy kilka kilo, to nie jest złe. To, że czujemy się dobrze, kiedy pomagamy innym, to nie jest źle. To, że ktoś na przykład zauważy, że mamy dobrą relację z Bogiem, to też nie jest złe, tylko to musi być przy okazji. To nie może być celem nadrzędnym. Nadrzędnym ma być relacja z Bogiem. Wtedy masz taką przestrzeń, żeby poznawać prawdę o sobie, żeby pracować nad sobą. Żeby nie bać się tej pracy. Żeby nie bać się prawdy o sobie. Jak będziesz zaklinać rzeczywistość i wmawiać wszystkim, że jesteś inny niż jesteś, naprawdę? Myślisz, że to coś zmieni? Oszukasz, a siebie, może i siebie w końcu nawet oszukasz, ale Boga oszukasz? I jeszcze tylko ostatnie zdanie, bo wiecie, co do tego przestrzegania tak bardzo, takiego stricte, takiego bardzo precyzyjnego, tej pracy nad sobą, żeby też się nie zafiksować w drugą stronę. Bo <laughs> już wspomniany wczoraj Albert Chmielowski, ale zdarza wam się jeździć samochodem, nie? Ja widzę, że w Kobylinie więcej ludzi jeździ na rowerach i to jest super. I dobrze wiemy, że jak się jedzie samochodem, czy nawet rowerem, no są znaki i są ograniczenia, takie przykazania. Nie? Nie jesteś w stanie jechać bezpiecznie, jeżeli będziesz cały czas patrzeć na licznik. Nie jesteś w stanie dotrzeć bezpiecznie do celu, jak będziesz cały czas się tylko koncentrował, czy ja tam nie przekroczyłem tej wskazóweczki za bardzo, nie? A musisz też podnieść głowę. Musisz też patrzeć na drogę. To może być taki moment, że akurat będzie z górki i tam no, trochę się przekroczy, nie? No to redukuję, wracam do tego właściwego tempa. Musisz podnieść głowę. Chcesz żyć, wzrastać. Chcesz, żeby Pan Bóg ciebie przemieniał. Uważaj na licznik, ale też pamiętaj, podnieś głowę. Patrz w górę. Patrz na Niego. On pomaga. On wspiera. Amen.